Tylko młynek do kawy jeszcze miele ziarenka, tylko w młynku do kawy jeszcze nie śpi piosenka.
Kran. Jeden kurek jest czerwony, a drugi niebieski. Z tego czerwonego płynie gorąca woda, a z tego niebieskiego zimna. A kiedy się te dwie wody z sobą połączą, to robi się jedna. Letnia. I oczywiście te wszystkie trzy wody mają zawsze jeden kolor. Przeźroczysty. Ale dopiero wtedy, kiedy zaczną z kranów ciurkać. Bo tam w środku, głęboko, bardzo głęboko w tunelu metalowej rurki, woda z czerwonego kurka jest czerwona, a z niebieskiego niebieska. Taka czerwona jak sok malinowy, albo nawet jeszcze czerwieńsza. I taka niebieska jak sok z niebieskich migdałów, albo nawet jeszcze bardziej niebieska. A kiedy się odkręci oba kurki naraz, to wtedy te dwa kolory spotykają się w środku z sobą i robi się jeden, liliowy. Liliowy jak bez, liliowy jak wrzos, liliowy jak śliwka. Bzowo, wrzosowo, śliwkowy. Wrzosowo, śliwkowo, bzowy. Śliwkowo, bzowo, wrzosowy. Tak przynajmniej mówi kran.